Mając do dyspozycji kwotę około 15 tysięcy złotych, możemy zakupić bardzo ciekawego vana. Auta te świetnie sprawdzają się zarówno podczas wakacyjnych wyjazdów, jak i w codziennej eksploatacji. Stopniowo wypierane są co prawda przez nowoczesne SUV-y, jednak cieszą się sporym zainteresowaniem na rynku samochodów używanych. Czy ta kwota jest wystarczająca, aby zakupić zadbany samochód? Tak, jest to możliwe. Jednak musimy skupić się na modelach niszowych, ale według mnie bardzo niedocenianych. Zatem przejdźmy do prezentacji 5 modeli, które osobiście rekomenduję do zakupu. Zapraszam do oglądania materiału. Miejsce piąte. Citroen C4 Grand Picasso. Francuzi, produkując tego minivana, odcięli się od nudnych, familijnych busów i stworzyli coś nowego, nazywając auto w spotach reklamowych jako Visiovan. Kształt nadwozia pozostał co prawda charakterystyczny dla tego segmentu, jednak całość wygląda bardzo nowocześnie, mimo tego, że auto jest już na rynku ponad 10 lat. Jedno jest pewne, Francuzom udało się stworzyć wyjątkowo eleganckie auto. Duża powierzchnia przeszklona, chromowane listwy na dolnej linii okien, 17-calowe obręcze ze stopów lekkich i nowoczesne światła czynią z tego vana wyjątkowym. Cała niespodzianka czeka jednak we wnętrzu auta. Wybierając wersję Exclusive, otrzymujemy prawdziwego dalekodystansowego liniowca. Fotele są nadzwyczaj wygodne, do czego przyzwyczaił już Citroen swoich klientów. Wnętrze jest ogromne i dobrze przeszklone. Projektując kokpit największej odmiany C4, Citroen osiągnął mistrzowski poziom w ergonomii. Wszystko znajduje się w swoim miejscu. Ciekawostką jest zastosowanie nieruchomej środkowej części kierownicy. Obraca się jedynie wieniec. Pozwoliło to wprowadzić niesymetryczną poduszkę powietrzną kierowcy, która lepiej sprawdza się podczas wypadku. Na środkowym panelu umieszczono przyciski do sterowania niemal wszystkim, co znajduje się na pokładzie Grand C4 Picasso. Bardzo duży kokpit pozwoli wyposażyć wnętrze Grande Picasso w liczne schowki. Znajdują się w nim dwie duże skrytki na podszybiu, naprzeciw kierowcy oraz przed pasażerem. Nie zabrakło również klasycznego schowka przed nogami pasażera. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest przeniesienie wszystkich wskaźników zza kierownicy na środek kokpitu. Znajdują się tam prędkościomierz, obrotomierz i inne podstawowe elementy. Pomiędzy nimi jest 7-calowy wyświetlacz obsługujący komputer pokładowy, audio oraz nawigację. Producent nie zapomniał o tym, że ten komfortowy stwór ma być komfortowy również dla pasażerów. Osoba zajmująca miejsce na prawym przednim fotelu ma własne centrum dowodzenia klimatyzacją wyposażone w wyświetlacz. O komforcie mogą natomiast pomarzyć pasażerowie trzeciego rzędu siedzeń. Dwa dodatkowe fotele to raczej nie miejsce dla osób dorosłych.
Jaki silnik wybrać do tego flagowca? Według mnie optymalną jednostką będzie motor 2 litry HDI, który cieszy się dobrą opinią oraz bezawaryjnością. Za kwotę 15 tysięcy złotych przy odrobinie szczęścia uda się kupić auto z 2008 roku bardzo bogato wyposażone. Miejsce czwarte. Ford Galaxy 2. Samochód produkowany od 1995 roku, bliźniak Seata Alhambry i Volkswagena Sharana. W 2000 roku auto przeszło lifting i na tym modelu skupię się w tym materiale. Galaxy to przede wszystkim obszerny i funkcjonalny samochód rodzinny z możliwością przewożenia 7 osób. Przy siedmioosobowym układzie wnętrza na bagaże pozostaje niewiele miejsca, zaledwie 266 litrów. Ale gdy jedzie 5 osób, do dyspozycji pozostaje aż 810 litrów. Każdy z jadących ma swój własny, wygodny fotel. Siedzenia można przesuwać i demontować, a w bogatszych wersjach wyposażeniowych także obracać. Jeśli pozostawimy tylko pierwszy rząd foteli, Galaxy zamieni się w małą furgonetkę z przestrzenią załadowczą o pojemności 2610 litrów. Jednobryłowym Fordem jeździ się komfortowo, chociaż zawieszenie jest zestrojone na tyle sztywno, by zapewnić nienaganne prowadzenie. Materiały wykończeniowe i jakość montażu wnętrza nie budzą zastrzeżeń tylko w egzemplarze po modernizacji w 2000 roku. Wcześniejsze wersje nie prezentują się tak dobrze. Także stylizacja, wyposażenie i gama silników wyglądają znacznie lepiej w zmodernizowanych Galaxy, najbardziej godnych polecenia. Trwałość podwozia nie budzi większych zastrzeżeń. Słabym punktem jest za to przekładnia kierownicza. Pojawiają się w niej luzy kwalifikujące elementy do wymiany. Warto sprawdzić, czy nie ma charakterystycznego drżenia kierownicy podczas kręcenia kół na postoju przy włączonym silniku. W starszych rocznikach Galaxy dość szybko pojawiają się też luzy w przegubach napędowych, trudne do zdiagnozowania poza warsztatem. Galaxy stawia nas przed trudnymi wyborami. Silniki benzynowe są mniej kłopotliwe od strony serwisowej, za to paliwożerne. Turbodiesle spod znaku Volkswagena są z kolei oszczędne, ale mocno obniżają komfort jazdy i wymagają stałego nadzoru serwisowego. Przy dzisiejszych wysokich cenach paliw mimo wszystko lepiej zdecydować się na jednostkę wysokoprężną. Za kwotę 15 tysięcy złotych kupicie Forda z końca produkcji naprawdę w dobrym stanie i z oryginalnym przebiegiem około 200 tysięcy kilometrów. Jeżeli trafi się egzemplarz na bieżąco serwisowany, pojeździcie takim autem przez kolejnych kilka dobrych lat. Miejsce trzecie. Chrysler Voyager trzeciej generacji. Dlaczego akurat w zestawieniu auto amerykańskie? Eksploatacja Voyagera kosztuje mniej więcej tyle samo co SUV-a, ale ten van oferuje ogromną ilość miejsca i rewelacyjne wnętrze.
Chrysler Voyager stanowi amerykański symbol wieku średniego. Jednak to nie tylko środek transportu dla dużej rodziny, ale też wspaniały, wielofunkcyjny samochód, do którego można wsadzić rowery czy deski surfingowe i ruszyć na wakacje. Nabywca ma do wyboru wersję z krótkim lub długim rozstawem osi, kilkoma silnikami, przekładniami ręcznymi i automatycznymi oraz napędem na 2 lub 4 koła. Nadwozie od zawsze było największą zaletą Voyagera. Oferuje królewskie warunki podróżowania. Nabywca nie musi się specjalnie obawiać korozji, a części karoseryjne do napraw powypadkowych są powszechnie dostępne i relatywnie niedrogie. Przed zakupem należy jednak dokładnie sprawdzić wszystkie drzwi i okna. Jeśli auto uczestniczyło w jakiejś stłuczce, uszkodzeniu mogły ulec prowadnice lub zamki, co oznacza spore wydatki. Kontrola powinna być szczególnie wnikliwa, jeśli samochód ma system elektrycznego otwierania i zamykania pilotem tylnej klapy czy przesuwnych drzwi. Idealną jednostką napędową dla Voyagera trzeciej generacji jest silnik benzynowy 3 litry V6 z automatyczną skrzynią biegów. Spokojna eksploatacja pozwoli właścicielowi cieszyć się autem całe wieki. Problem jedynie w tym, że przeciętne spalanie tego samochodu kształtuje się na poziomie 15 do 18 litrów na 100 km, co jest zwykle w Polsce nie do zaakceptowania i użytkownicy ratują się instalacjami LPG. Do niedawna Voyager trzeciej generacji był drogim autem dostępnym dla wąskiego grona odbiorców, którzy nie liczyli się z kosztami jego eksploatacji. Obecnie, kiedy ceny najtańszych egzemplarzy spadły do poziomu 7000 zł, auto zwraca uwagę szerokiego grona użytkowników. Zaskakuje dostępność części zamiennych, zarówno tych mechanicznych, jak i karoseryjnych. Cieszy naprawdę bardzo bogate wyposażenie, a przestarzałe zawieszenie? W naszych warunkach jest ono wyłącznie zaletą, ponieważ obniża koszty eksploatacji. Za kwotę około 15 tysięcy kupicie naprawdę bardzo zadbane auta z rocznika 2010 w górę. Cóż chcieć więcej za taką cenę? Miejsce drugie. Renault Grand Espace. Czwarta generacja Espace jest pierwszą zbudowaną w całości przez firmę Renault. Nadwozie i wnętrze to najmocniejsze punkty francuskiego samochodu. Szerokie wykorzystanie tworzyw sztucznych oraz stopów lekkich do wykonania zewnętrznych elementów nadwozia sprawia, że auto praktycznie nie rdzewieje. Zaawansowany, niewidoczny z zewnątrz stalowy szkielet jest natomiast wytrzymałą klatką, która skutecznie chroni pasażerów. W testach Euro NCAP auto jako pierwsze w swojej klasie zdobyło 5 gwiazdek. W 2006 roku auto przeszło lifting. W jego ramach odświeżono stylizację nadwozia, wprowadzono system nawigacji i komunikacji Carminat z 7-calowym monitorem, system Bluetooth i odtwarzaczem CD MP3 oraz nowe diesle 2 litry DCI o mocy 150 i 175 koni, które serdecznie polecam. Zawieszenie prezentuje średni poziom trwałości, z pewnością jednak nie gorszy niż u rywali.
Plusem są niskie koszty ewentualnych napraw. Wiele elementów podwozia jest współzamiennych z Laguną 2, stąd na rynku nie brakuje tanich zamienników. Od stycznia 2008 Espace został objęty wydłużonym programem gwarancyjnym na 36 miesięcy lub 150 tysięcy kilometrów, co sugeruje, że jest bardzo dobrze wykonany. Kupując używane Renault Espace nie wolno oszczędzać. Godne uwagi wydają się egzemplarze młodsze, po liftingu. Najlepiej z wysokoprężnym silnikiem 2 litry DCI lub benzynowymi 2.0 oraz 2 litry turbo. W ogólnym rozrachunku zalety tego auta przeważają nad wadami. Miejsce pierwsze. Seat Altea XL. Dlaczego wybrałem jako numer 1 samochód, którego praktycznie nie widać na naszych drogach? Auto to według mnie jest ładne pod względem stylistycznym, nieprzyciężałe i dumnie reprezentujące klasy dynamicznych, wielofunkcyjnych vanów. Z racji tego, że model nie cieszy się zbytnią popularnością, możemy go kupić za rozsądne pieniądze. Przedłużone w stosunku do zwykłej wersji nadwozie nie straciło na uroku. Natomiast dzięki wyrazistym przetłoczeniom na całej powierzchni karoserii mamy wrażenie obcowania z usportowionym, familijnym autobusem, któremu nie brak charakterystycznych wyróżników. O ile przód auta zachowuje bezpośrednie podobieństwo z Leonem czy Toledo, to potężna klapa bagażnika z poprzecznie ustawionymi lampami o smutnym spojrzeniu stanowi element rozpoznawczy XL-ki. Pośrodku niej zgrabnie wkomponowano oznaczenie modelu oraz emblemat producenta służący także jako zamek. Po otwarciu drzwi do przedziału pasażerskiego nie możemy oprzeć się wrażeniu, że skądś to już znamy. Znajoma kierownica, rozmaite przełączniki czy chociażby fotele świadczą o bliskości Altei z pozostałymi modelami hiszpańskiego koncernu. Wielu zapewne uzna ten fakt za brak indywidualizmu, ale z drugiej strony sprawdzone rozwiązania biorą wyższość nad finezyjnymi w codziennej eksploatacji. Zwłaszcza jeśli otrzymujemy w standardzie bardzo wygodny fotel, pewnie podpierający każdą część kręgosłupa i ergonomię na najwyższym poziomie. Inżynierom udało się tak zestroić układ jezdny, aby móc dynamicznie i zarazem komfortowo pokonywać długie dystanse. Liczne nierówności są co prawda odczuwalne, ale w zdecydowanie mniejszym stopniu niż chociażby w mniejszym Leonie. Duża masa auta korzystnie wpływa na prowadzenie. Altea przy wysokich prędkościach autostradowych zachowuje się pewnie, zaś bardzo dobre wytłumienie kabiny pozwala pasażerom swobodnie rozmawiać bez konieczności podnoszenia głosu. Według mnie Seat Altea XL to bardzo niedoceniane auto, które za kwotę około 15 tysięcy złotych zaoferuje bardzo ciekawą stylizację, która nie wygląda archaicznie oraz przestronne i wygodne wnętrze. Dziękuję za uwagę i proszę o Wasze komentarze dotyczące pionierów w klasie vanów.